Hej, zrobię sobie spacerek z dotykiem moich stóp <laughs> z ziemią. O, ale tutaj jest fajnie trawa skoszona i taka miękka. Ale jakie ja mam tutaj ślady od butów, jakie noszę. Nogi mam opalone, <laughs> a tutaj przy palcach to one są takie <laughs> jasne. Aj, śmiesznie wyglądają. No. I sobie pochodzę po tej trawie. A? W ręku buciki, a tutaj sobie pochodzę. O, tutaj przy dzikich łąkach, przy wodzie, o, i dalej spaceruję. Róbcie sobie takie spacery. Właśnie ludzie bardzo często, którzy mają działki te działki rodzinne, nie? To bardzo często właśnie na bosaka chodzą, żeby mieć styczność z matką naturą, z ziemią. No, z ziemią, matką naturą. No właśnie, tutaj rosną rośliny dla insektów, dla ptaków. No ślicznie zagospodarowana zieleń, kwiaty, wszystko, woda, trawa, roślinki. No myślę, że tutaj na pewno są też jakieś ziółka. Tak, tak. Trzeba by było się wtajemniczyć troszkę i wtedy wszystko jasne. Ja bardzo często, jak gdzieś usiądę i jest w miarę ciepło, no ludzie to nawet stykają się z ziemią w śniegu. Ale to jest bardzo dobre, bo jak tak sobie Posiedzimy i stykniemy się właśnie rękoma, nogami z ziemią, to one są później takie jakby, jak to powiedzieć, dotlenione, jakby dostały wręcz energii. Dobrze jest się też przytulać do drzew, objąć je. No, naprawdę. Spróbujcie i sami się przekonacie, tylko musicie się dobrze po prostu na tym skoncentrować i poczuć to. No to dzisiaj będziemy kręcić naturalny <laughs> film z naturą. O! Ktoś tutaj przyniósł migdałki. Może dla wiewiórek, widzicie? No. Idziemy dalej, ale pięknie, dzisiaj cieplutko. Te słońce nie świeci tak całkowicie, ale jest piękna pogoda. Ciepło, prawie bez wiatru. No, taka fajna temperatura, tak gdzieś 21 stopni. Tutaj spójrzcie, jak kolorowo się zrobiło. No, ojejku, dwa odcienie fioletu, patrzcie. Wioletko, słyszysz mnie? Oglądasz mój filmik ten? No to właśnie przy okazji również do ciebie mówię, bo ty tak uwielbiasz naturę. Ale myślę, że wszyscy z nas kochają naturę. No przecież to jest po prostu, to jest jakiś cud. No, cud. Co jeden krzak to inny. O, tutaj jakie pokrzywy wysokie. No, tu jakieś owoce. Nie wiem, co to jest. No. Myślę, że te owoce są jadalne. Może ktoś się zna na roślinach, to będzie wiedzieć, co to za krzew. Tak jak wcześniej powiedziałam, jejku, jakie ważki. Jakie cudowne ważki, czarno, takie srebrno-niebieskie, ale cudowne. Ja nie wiem, czy to widać tutaj. Cudowne, po prostu cudowne.
Ale tutaj te insekty to kurczę można tak przeobserwować sobie, a potem jeszcze o ich życiu poczytać w internecie. O, następny krzew. Ale wiecie, jak te kwiaty pachną pięknie? Podobny zapach do jaśminu, troszeczkę podobny. Albo taki, o, złamany jaśmin z konwalią. Tak oczywiście nagrywam to tak wyrywkowo, nie? A te tutaj flance to rozrastają się, słuchajcie, z prędkością światła. One mają takie kolce. No. A tutaj jakie rudzielce, jakie brązowe flance, patrzcie. No. A tutaj spójrzcie, jarzębina. Śliczna jarzębina. Jarzębinka. A tutaj spójrzcie, rosną żołędzie. Znowu jarzębina w tle. A tutaj będą rosły maliny. Zobaczcie, jakie zielone najpierw, a potem one jeszcze urosną i będą czerwone, czerwoniutkie, soczyste. No. Widzicie, jaka natura jest piękna. Jejka, tutaj jakie maleńkie kwiatuszki. One są, nie wiem, czy to widać na... No widać chyba, nie? Że są takie jaśniusieńkie, niebieskie. Ojejku, mój kolor. Ciekawa jestem, jak bardzo lubicie te filmiki z naturą. Nie mam ich za wiele, ale czasami lubię zrobić sobie przystanek z tą naturą, nie? I nacieszyć oko.
Nawet jak te liście gniją i się zasuszają. Bo mi chodzi o to, żeby czasami nacieszyć oko tymi kolorami. O, jakie flance. Spójrzcie, one same rosną. Aż do nieba. Tyle, ile trzeba, aż do nieba. <laughs> I nawet znalazłam ślimoki. Spójrzcie. Ślimoki. No. O, ho, ho. No, wcinaj mlecza. <laughs> Będzie wcinać.
Was machst du denn da?
O, i jeszcze jeden tutaj się schował w trawie. Kurce piecone. A tu jak się pochowały białe kwiatuszki.
Willst du die mitnehmen?
No,
Jetzt kommt der Wind so ein bisschen auf.
piękne. A tutaj taka różyczka rośnie sobie. Tutaj lawenda, ale to już przy domu. Taki ogródek przy domu, nie?
Meinst du da weh?
I takie roślinki.
Ganze Zeit, als wir hier sind, waren.
Ja. O, taka odmiana, nie?
Auch schön, ne?
Takie kwiatuszki. No te różyczki to naprawdę zachwycają. Piękna, soczysta zieleń.
Schöne Blumen.
Zielone listki, proszę. No coś pięknego.
Guck mal hier, das ist auch schön. Ja.
A tutaj jak fajnie przycięte te drzewko.
Was machst du mit dem Bild?
Jaka różyczka.
Die ganze Zeit mit.
Tutaj odmiana taka bardziej czerwona od tych różowych, jaśniutkich. Tak przycięte te drzewka.
Aber also mir gefällt das nicht.
A tutaj się przyjrzyjcie, jaka ozdoba. No. <laughs>
Na, die blühen da noch.
I znowu lawenda.
Oh, das bisschen da.
I różyczka. A tutaj zobaczcie. Ja cię kręcę, jakie pokrajcowane kolory piękne. No, ale piękne, kurde.
Ja, aber es sieht nach Regen aus.
I tu też przy domu rosną takie kwiatki żółte.
Dann
Czerwony, żółty obok. No.
stehst du denn?
I mamy znowu łączkę.
So, komm hier weiter, ne?
O, proszę bardzo. O. Widzicie to? Aha. Jak owadziki sobie siadają na kwiatach i spijają soki. No, proszę, o. Aby mnie żaden tutaj nie udziobał, bo chyba normalnie bym sobie nie darowała. Jak mnie kiedyś w ogóle osa ugryzła przy okolicy oka, to słuchajcie, ja czułam ból przez cały bity tydzień. Oj, bo mi tutaj podopieczna ucieka. Spójrzcie. Normalnie jak takie miniaturki storczyki. Widzicie to? Piękne. Tutaj mamy orzech włoski. No. No i cóż, tak powoli będę kończyć ten filmik z naturą.
Kommst du hier wieder rein?
Płatki maków już opadają. Bardzo delikatne kwiatki, ale przepiękne. Ale przepiękne. Spójrzcie, tutaj usychają liście na przykład, nie? Ale one też mają swój kolor.
Was?
Mit wem unterhältst du dich da?
Dzika róża. O, i tutaj mamy krzew. Tutaj są owoce koloru pomarańczowego. Spójrzcie. A tuż obok taki owoc, normalnie jak czerwona porzeczka. Bardzo podobna. A tutaj jeszcze inny. No i tak sobie w grupie rosną. Kurczę, no to jest po prostu wszystko ciekawe. No dobra, słuchajcie, jeszcze kilka pstryczków.
Ja, wir können aber so hier auch rausgehen, ne? Ein Stück schon gelaufen.
Już będę kończyć, nie chcę was zanudzać. No w sumie jest to dosyć ciekawe, no dla oka, no tak, żeby sobie popatrzeć na coś innego, jak to się mówi, odchamić się trochę.
Das hört doch keiner.
Iglaste drzewka oczywiście też są. Do następnego, kochani. Następny filmik, wiadomo, będzie znowu dotyczący opowieści <clears throat> może dziwnej treści. Zatem do usłyszenia, kochani. Trzymajcie się, dbajcie o siebie i do następnego filmiku. I napiszcie, czy czasami takie spotkania z naturą was, no, czy cieszą wasze oko. Całuski, pa, pa.